Dobra, bo ja bym chciał tego, słuchajcie, tego... Ja bym chciał tego Butterfly'a, Gamma Dopplera, wiecie? Takiego Emeralda ładnego bym chciał. Ja, słuchajcie, w ogóle przez, przez pół roku w ogóle nie, nie imprezowałem. No miał być Butterfly, ale... Ale są jasne wody. Czy to jest, słuchajcie, dobry pattern, czy to dwa miliony? Zrobiłem właśnie. Ty no, słuchajcie, miałem takie, miałem taką posłuchę, kurde, od premiery C S a, że w ogóle zero, zero cost, a teraz nagle coś się pojawia, no.
Tak kładł bombę, tragedia. Ale kurwa zawiało, no ale kurwa. Ja na przykład pretensji nie mam. Nie mam pretensji do Keoza, a czemu? Pamiętajmy, że to jest y, które piętro? Przypomnijcie widzowie? pięćdziesiąte pierwsze, tak? pięćdziesiąte pierwsze piętro, zobaczcie. Nie ma co się dziwić. Nie ma tutaj ściany. Tutaj wie jak sam skurwysyn. Ja, wiadomo, wyszedł stąd, to mu tą bronią kurwa zaczął miotać. No to jest normalne kurwa.
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj C S G O Skins. Jest to strona, która istnieje od dwa tysiące piętnastego roku. Znajduje się tu wiele różnorodnych skrzyń. Strona oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na C S G O Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu.
Siad. Hamas. Plac. Zostaw, nie ruszaj. Nie wolno. Negev nie wolno, nie. Zostaw to, bracie, tego kabanosa. Ale steruj. E, nie, panowie. To jest in-game leader prawdziwy, a nie. Słuchajcie. Jak ja mam tutaj? Jak to nakierować ty? Weź.
Janusz sobie syf zajmuje. Ten Kalik to też kurwa nie zabija. No Eterna przegrał wczoraj dwadzieścia dwie rundy z rzędu. No dwadzieścia dwie to chyba nie, ale... Bo druga mapa była. Oni to kurwa po wczorajszym meczu chyba nie mogą się obudzić. Ale Janusz tu kurwa timing złapał. Dobry fleszyk. Chuj, jak Janusz tak gra, no to już wiadomo, że jest G G. Dzik kurwa wjechał i rozjechał.
Ja szkoda, słuchajcie, że tak w C S-ie, jak gram te meczyki, to tak właśnie jestem taki skupiony na strzelaniu. Bo ja naprawdę dobrze strzelam w tym C S-ie. Naprawdę, słuchajcie, aimowo to ja jestem maszyna. Naprawdę. A w C S-ie, jak się skupiam na wszystkim dookoła, wkurzam się, że ktoś nie słucha taktyk, muszę się skupić, żeby granaty jakieś dorzucić.
To już nie jestem taki mocny.
Do, do mida, do mida biegną.
Da.
Do A, do A.
Kopcą mi tu. Kopci mi. Jeszcze! O kurwa mać!
Uh, is there anything you'd like to say to the fans watching at home?
Yeah, of course, thank you for, for cheering. No i co? No i chciałbym przeprosić wszystkich polskich fanów, co oglądają. No nie wyszło, nie wyszło. Starałem się, choroba też nie pomogła. Chciałem pomścić naszych rodaków z ence, no nie wyszło. No biorę na siebie na klatę na pewno to Tero, no bo zostaliśmy fiuta.
Rich and then Desk, back to you.
Moi drodzy, krótka przerwa i wracamy do was z drugą częścią tego spotkania.
Jakby on to u...
To chyba było. No bo oni nie zeszli na reklamę.
Bardzo dobrze, że wyszliśmy od razu z tymi fleszami. Dobre flesze rzucane z C T i stąd. Bardzo dobre flesze. W chuj tej fleszy poleciało.
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze!
Po chuj oni wychylali. Jak to rondelek po chuj? Hopie, widzę, że to nie pojemają...
Strasznie szybko wygrać.
Nie pojemają, co chodzi w Counter Strike. Ja tłumaczę teraz, analiza. To był duel. No te, te Hades trzymał plecy, bo oni nie wiedzieli o nim. Hades trzymał plecy, pyk tutaj.
dziesięć osiem ma. No
Glaive trzymał rampę. No i ktoś musiał trzymać yy, Cave'a, nie? No i Killer trzymał Cave'a, przegrał duel, no trudno. Mają informację. No i mają informację, Glaive Hadesem, że gościu jest w Cave'ie. No i on sobie to pikuje. No i Cole poszedł, piknij, piknij ze mną pewnie, bo powinni piknąć razem. Tylko zobacz, co gościu zrobił w tej sytuacji. Gościu tupnął, wybiegł, strzelił, wycofał. Hades nie miał tej informacji, no mógł słyszeć. No ale prawdopodobnie poszło info, piknij na mój. No i zobacz, i on se tupie, on se tupie. Nie wiesz, czy chłop wyszedł już, czy dalej się krząta, czy ten. No chłop natupał po prostu dużo i oni myśleli, że on tu też za B S-em coś szmąci. No i Hades se go piknął. Nie trafił, błąd Hadesa, a nie, że piknął, bo nie musiał. Musiał. Bo lepiej, lepiej, że Glaive wychodzi na kontakt snajpera, niż snajper wychodzi na kontakt Glaive'a. No i ten spierdolił. Glaive bardzo dobrze, od razu insta. Wychylenie i strzelanie. No ale Glaive też, no, z M P dziewięć, no zabrał mu sześćdziesiąt siedem życia. Więc błąd Hadesa w tej sytuacji. Aimowo. Nie, że wychylił.
Dostał S W P. Cofnął. O nie!
Biegnę.
Jeszcze rampa.
Dzieje się, moi drodzy. Ja pierdolę!
Nie, no co to za head?
Dobra, zobaczymy, co tutaj Aleksander z brońci widać, kurwa. O kurwa, no zobacz. No to kurwa, kurwa ma... Pierdolę, no co jest, no?
Oj, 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 papa. Oj, oj, oj. Oj, karma! Kurwo! Chuci! Kurwa, karma.
Widzowie, nie ma miękkiej gry, kurwa, pamiętajcie, nie?
A ile otworzyłeś skrzynek, zanim ci wypadnie ta kosa?
Hopie, jedną! Jedna, kurwa, przed streamem.
No ale to dzisiaj ogólnie?
Dzisiaj. A ogólnie otworzyłem dzisiaj z trzydzieści.
Aha.
I dwie emki się mi poleciało.
Pojebane to jest, nie?
I dwie emki mi się poleciało.
A mówiliśmy o tym, że na nowym koncie lepiej dropić, nie?
No. <laughs>
Mówiłem to. I patrz, jeb, kukuri knife fight.
O kurwa. O kurwa. O kurwa! Ty jesteś...